Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boga. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Fascynująca jest ta wizja bestii, którą ma prorok Daniel, którą dzisiaj dostajemy jako pierwsze czytanie. Rzadko to czytamy, właściwie tylko raz w roku. Właśnie w te ostatnie dni roku liturgicznego, które jakoś też nasze myśli kierują ku końcowi świata, ku końcowi dziejów. Można by sporo czasu i energii poświęcić na próbę jakiejś interpretacji tej wizji, co to są te bestie. Wiele razy w dziejach w ciągu wieków próbowano to robić, jakoś szukając cech charakterystycznych, które dawa, dałoby się dopasować do konkretnych, czy to osób, czy to potęg politycznych, militarnych, światopoglądowych. Można by i dziś próbować, wielu dzisiaj też próbuje to robić, rozpoznawać te bestie, etykietować je, wskazywać na nie, opisywać. Pewno to jest w jakiś sposób ważne i potrzebne, ale, ale myślę, że dużo bardziej potrzebne nam jest, jeśli już chodzi w ogóle o bestie, to, to zobaczyć, że jednak najbardziej niepokojące w tej wizji jest to, że każda z nich właściwie ma w sobie coś ludzkiego. A jednej dano ludzkie serce, a drugą postawiono na dwóch łapach, a trzecia ma, co tam było, pazury, tak? Miedziane, zęby z żelaza, to się zdaje się w przyrodzie nie zdarza. Cztery bestie. Można się rozglądać na cztery strony świata, skąd przychodzą, ale, ale najbardziej istotne jest to, żeby zobaczyć, że te wszystkie cztery bestie potrafią ze mnie wyjść ze środka. I te bestie, które wyłażą ze mnie ze środka, są dużo niebezpieczniejsze od tych wszystkich, które mogą przyjść z czterech stron świata.
Dużo niebezpieczniejsze. Dlatego, że te, które przychodzą z czterech stron świata, owszem, mogą mi zrobić krzywdę na najróżniejsze sposoby. Mogą mnie uderzyć ekonomicznie, mogą mnie uderzyć, nie wiem, społecznie, tak? Wyrugowując z życia publicznego, czy w ogóle z życia społecznego. Mogą mnie skrzywdzić nawet psychicznie, emocjonalnie, mogą mnie skrzywdzić ostatecznie nawet fizycznie, wręcz odbierając mi życie, no ale to jest wszystko, co mogą. Dużo większych krzywd mogą mi narobić bestie, które wyjdą z wewnątrz, ze mnie. Jest taki przejmujący fragment w ostatnim liście świętego Pawła. To jest właściwie jedno z ostatnich zdań jego ostatniego listu, czyli drugiego listu do Tymoteusza, który Paweł pisze już w więzieniu, już wiedząc, że jest skazany na śmierć. Pisze do Tymoteusza: przybądź do mnie szybko, bo, bo wszyscy mnie opuścili, tylko Łukasz jest ze mną w pierwszej mojej obronie. Nikt przy mnie nie stanął, ale Pan przy mnie stanął jako potężny mocarz. Wyrwany też zostałem z paszczy zła. To pisze człowiek, który wie, że jest skazany na śmierć. Który mógłby sobie mówić w tym momencie: o, o, to cesarstwo rzymskie, ten cesarz, który mnie na śmierć skazał, Neron, to jest jedna z tych bestii. A Paweł mówi: nie, wyrwany zostałem z paszczy zła. Jego zupełnie nie obchodzi, że ta bestia Neron, że ta bestia cesarstwo rzymskie, że ta bestia pogaństwo go za chwilę pozbawi głowy. Paweł ma doświadczenie, że zostany, został wyrwany z paszczy zła. Tego zła, które się czaiło od środka. Tyle o bestiach, to i tak długo, dużo. Myślę, że jednak dużo bardziej fascynujące jest w tym czytaniu pojawienie się Boga, Syna Człowieczego. I może bardzo potrzebujemy dzisiaj zobaczyć to, że Daniel poświęcił tyle miejsca, tyle szczegółów, żeby opisać te bestie, jakie one są potężne, jakie one są groźne, ile one mogą, i te z zewnątrz, i te z wewnątrz. Władza bestii kończy się w momencie, kiedy pojawia się Bóg na scenie. Przedwieczny zajął miejsce. Patrzyłem, oto na obłokach przybywa Syn Człowieczy. Koniec. To jest tylko powiedziane jeszcze tak. E, zabito bestię, innym bestiom odebrano władzę. Tyle. To jest cały opis walki, nie? Boga, Syna Człowieczego z bestiami, ze złem. Jak sobie zajrzymy do Apokalipsy, to tam będzie to samo. Najpierw jest to zło opisywane na najróżniejsze sposoby, nie? Bo ono jest tak potężne, przecież my o tym wiemy, widzimy to na co dzień. Po czym pojawia się Bóg, pojawia się Syn Człowieczy i to nie, nie ma o czym pisać w ogóle, nie ma żadnej walki.
Jak się Bóg pojawia na scenie mojego życia, jak Bóg zasiada na swoim tronie w moim życiu, jak się pojawia na horyzoncie mojego myślenia Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, to, to jest koniec panowania bestii. To nie, nie, nie ma o czym gadać dalej. Syn Człowieczy w Ewangelii mówi nam dzisiaj o, o swoim przyjściu. To jest koniec mowy eschatologicznej Jezusa, tak jak ją Łukasz zapisał. To jest długi tekst. Myśmy go słuchali przez ostatni tydzień w Kościele, po kolei dzień w dzień. Pewnie ten tekst kojarzycie, nie? Tam jest mowa o wszystkim, o kataklizmach, o katastrofach ekologicznych, o wojnach, o przewrotach, o niepokojach społecznych, o takich niepokojach, że cię twoi najbliżsi, przyjaciele, krewni, domownicy wydają, prześladują, doprowadzają do śmierci. To są te wszystkie wydarzenia, o których dzisiaj w tym króciutkim fragmencie mówi Jezus. Gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boga. To przyjście Królestwa Boga, które wraz z Nim przychodzi. Jak ma Jezus opisać, to opisuje je tą przypowieścią o figowcu i drzewach, które rozkwitają, bo, bo przychodzi lato. To jest dobra pogoda dzisiaj na mówienie o lecie. Ale myślę, że niezależnie od tego, jak bardzo zmokliśmy i zmarzliśmy dzisiaj, to wiemy wszyscy o tym, że niedużo wysiłku trzeba włożyć w to, żeby przyszło lato. Znaczy przyjście lata nie wymaga specjalnego jakiegoś wysiłku z naszej strony. Właściwie lato przyjdzie za tych kilka miesięcy, niezależnie od tego, czy my się będziemy o to starali, czy nie. Niezależnie od tego, jak nam bardzo dzisiaj zimno. Pierwsze przygrywki zimy dokuczyły. Lato przyjdzie. Królestwo Boga przyjdzie. No, niezależnie od naszych wysiłków. Walka nie o to się toczy. Bóg jest zwycięzcą. Chrystus zmartwychwstały jest zwycięzcą całej historii, całego wszechświata. Nie? Pytanie jest, czy On się pojawi na tej, zostanie przy tym scenie, na tym horyzoncie mojego myślenia. Czy On zasiądzie na tronie w moim życiu. Jak tak, to furda tam z zimą, z bestiami najróżniejszymi. To może padać i wiać, i śnieg z deszczem, i wszystko zacinać, i te bestie tymi pazurami mogą zacinać, a, a ty żyjesz w lecie. No albo możemy, można śledzić bestie, wściekać się na pogodę, poinformować cały świat przez media społecznościowe, no nienawidzę zimy, nienawidzę bestii, takich, owakich. Albo można żyć w lecie.
Chrystus przychodzi do nas w każdej Eucharystii, zwłaszcza w Eucharystii, z zaproszeniem i z możliwością, żeby nosić w sobie lato. I tak jak mówię, mówiłem na początku, nie, to nie znaczy, że cię bestia żadna nie zahaczy. No już kończę, rozumiem, że to są sygnały, żebym kończył. Jak już druga osoba w ciągu trzydziestu sekund wychodzi, to trzeba kończyć. Dobrze. Bestia cię może zranić, to już naprawdę ląduje, nie? Bestia cię może zranić, bestia cię może dopaść, może cię tam pogryźć, połknąć, różne rzeczy ci zrobić. No ale jak ty żyjesz już latem, to, no to tyle może. To ciekawe, że po tych wszystkich obrazach Jezus, jak ma powiedzieć o swoim przyjściu, to, to nie znajduje innego obrazu, nie, niż lato. Moje przyjście będzie jak przyjście lata. Amen.